Dobra, już jestem. Się pomęczmy dalej sami. Kurwa, gdzie to chujstwo może być? Co tu kurwa z tym mam zrobić? Co tu kurwa zrobić trzeba? Akumulator. Akumulator. Może to jakoś kurwa spróbować przeskoczyć. O, rzecz kurwa. Popieściło mnie. A czekaj kurwa, mam pomysł, chuju. Wyjdzie czy nie wyjdzie, zobaczymy zaraz. Czekaj, najpierw tu trzeba zobaczyć, co to go boli. Co to? Zareglowane. Czyli trzeba będzie coś od tego odregulować z powrotem. Kurwa. Mam pomysła, wejdziemy na tą szafkę. Spróbujemy chociaż. Bo widzę tutaj fajne rzeczy są. Może się coś z tego wyjdzie, może coś z tego się urodzi. A jak nie, no to trudno, próbowaliśmy, nie? Znaczy ja próbowałem. Wy to tylko oglądacie niestety. Dobra. Teoretycznie, w teorii uda mi się, a w praktyce nie wiadomo. No dobra, udało się. Jestem kurwa happy, jak skurwysyn. Nie wiem, czy to tak powinno się robić, ale ja tak zrobiłem, nie? O, jest bezpiecznik, kurwa. To bezpiecznik. Nie trafiłem na taki od dłuższego czasu. Wygląda na to, że jest w dobrym stanie. To wszystko w moim umyśle się chyba dzieje. Nie ma już skurwysyństwa? Nie wiem, co ja tam włączyłem do chuja. Znowu prąd. Coś tam kurwa włączyłem. Pewnie dziwne artefakty jeszcze gdzieś za jakimiś kurwa skrzynkami się połączają. Nie, to musi być sen, bo jak się nie marnują te baterie. Znaczy, no. Kurwa... Się nie marnuje po prostu ta bateria, nie? U latarki, no to jest, wiecie. Jest jak jest, jak jest. O. Pierdalej, <laughs> hehe. Dobra, tam wsadźmy i się powinno może otworzyć to klapa. Szczerze mówiąc, chuj go wie.
Archaik żąda, archaik żąda, archaik żąda.
Ele.
Archaik żąda, archaik żąda, archaik żąda.
Co żąda, kurwa? W dupę niech się wasz archaik.
Archaik żąda, archaik żąda, archaik żąda.
No jebie w dupę.
Archaik żąda. Dziękuję, Filip. Archaik żąda szacunku pomiędzy swoimi pracownikami.
To się powiesz, dziwko. Komp działa, talerz satelitarny. Wyślij wiadomość. Aha, trzeba ten naprawić przecież, nie? I zróbmy tak, kurwa. Nie wiem, czy to coś da. Może tak, kurwa, może nie. Zobaczymy. Kurwa, czy to coś da. Zablokujemy drzwiery. Zablokujemy drzwiery. I zobaczymy, czy zadziała to. A jak nie, to chuj mi w dupę. Tak, dobra. Dawaj to gówno. Teraz przejść jakoś. Może niepotrzebnie to nawet robię, ale chuj tam. Oj, upadło. Ale może przejdę, jakby co. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Czekaj, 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 czekaj. To było tam o. Biegnij, Filip. A, jestem Filip, kurwa, zajebiście. Teraz powinno być wszystko git, kurwa. Talerz powinien działać. Zacięło się, ta maszyna nie ma mocy. No to kurwa się odmocuj. Do chuja. No, moc. Power, kurwa. Zaraz znowu coś pierdolnie, znając kurwa życie. Fajnie to działa. No i tak powinna zapierdalać ta kurwa komunistyczna machineria. Dobra, zobaczmy teraz z tymi kurwa drzwiami i tak dalej. Jak to wyjdzie nam to? Czy się zamkną kurwa, czy to pomogły te skrzynki i tak dalej. O, patrzcie kurwa. No już lepiej, lepiej kurwa, lepiej. Już lepiej. Trzeba więcej tego skrzynek kurwa. Jednak dobrze myślałem. Dobra.